Siemanek, siemaneczko, ziomeczki, tu Luźny Reku. E, jest, e, to jest już drugi odcinek z Oszusta. E, jest ze mną dzisiaj.
Pro_Koxu czterdzieści pięć.
Tak, i naszą ofiarą będzie e, Iwona Bielecka, czyli Viv. Tak, to będzie Viv.
Tak, i dzisiaj...
Więc tak, my się tepam. Ej, masz tam homa?
Nie, tepniemy się na solo D P, dobra, to dawaj ją.
Dobra, dodajemy ją. Dodajemy naszą ofiarę.
Jak coś, jak coś to cicho bądź.
Dobra. To już dodajemy Y. Odbierze. Halo?
No.
Rozłączyła się. Dzwoni. Fuck. E, dobra, jak widzicie, przerwało nam połączenie.
Dajcie na Skype'a takiego Kika ma skrypty.
No to się ma.
Kika ma skrypty.
Halo?
No. Dodajcie na Skype'a Kika ma skrypty i go dodajcie do konta, please.
No, no.
Dobra, chwila.
A on jest... A jest na tym serwie?
Tak.
E, we, e, albo ty weź go ty dodaj, a my, a my, a Arek do niego zadzwoni.
Czekaj, to ja y, tego. Y, dodaj go do konfy.
No. Okej.
Zaprosiłeś go?
Czekaj. Dodaję go. Jak ma?
Kika ma skrypty.
To dziewczyna czy chłopak?
Chłopak.
Wika ma skrypty?
Nie. Taki on.
To ty mu napisz, ona weźmie.
Okej.
On ma skrypty?
Ej, czekajcie, że dwa.
Okej, ja tu...
Ja... Teraz myślimy, czy się uda ten oszust.
No.
Dobra, co, dodajecie go czy nie?
No, na razie mnie musi dodać do znajomych, bo inaczej nie dodam.
Napisz mu, to wtedy może go dodać.
Zaraz się zaakceptuję.
Okej.
Nie robicie oszustów?
Nie.
Nie. Czekaj.
Nie robimy.
Ty, zrób sobie seta na zmianę.
Właśnie mam takie...
On ci przyjął.
To weź go dodaj.
Aha. No nie mogę dodać.
Przyjął? O!
Ale nie, Arek nie doda.
Arek, dodaj go.
Czekaj, klikam na skrypty. I czekaj. Tak. Kurde! Ej, nie mogę go dodać, nie wiem. Nie pisze mi tutaj dodać do rozmowy grupowej.
To czekaj, ja cię dodam, a ty dodaj swojego kolegę. Albo niech twój kolega mnie doda. Na Skype'a.
Dobra. Mm.
Okej. Ej, ja się tepam w losowej i robię bazę.
Dobra.
Prokoksu, dawaj, tepaj się.
No, to...
O, o, wkroczyłeś na teren.
No dobra, to zaprosiłeś mnie, Prokox?
No.
Nie zaprosiłeś.
Zaprosiłem, musi chwilę odczekać.
O, dobra. To czekaj.
Czekaj, bo... O, opuszczono teren gildii.
To ja was dodam, okej?
Dobra.
Dobra, rozłączę się.
Dobra. A Grzek?
Co?
Rób twój setu. cztery trzy.
Ej, dobra, jak widzicie, na razie idzie po naszej myśli. Zrobimy bazę i robimy oszusta.
Może nie ten. Mhm.
Dobra, ja, ja już odbieram. Lol. Jeszcze raz.
Halo?
Halo?
Ej, po... Halo?
No.
Halo?
Ej, ja robię bazę, czy macie już bazę?
No jeszcze nie mamy. Wy zróbcie.
Dobra, Prokoksu, tepaj się.
Dobra, chwila. Żartuję. Jednego na zmianę sobie zrobię.
A ja właśnie nie mam. Chyba że mam w enderchestie coś. Aha.
Czekaj.
O.
Iwona, a ile ma setów?
Gdy co to do mnie Viv.
No ile ma setów?
A wy?
Ani,
Ja mam, ja mam marnego jednego.
No ja też.
ani jednego nie mam.
No, no w końcu.
Tylko tego, co mam na sobie, nie.
To, no, to, to mogę do kogoś tepać?
A Iwona, mogę się do mnie?
Czekaj, ja jestem na spawnie.
To ja tepam do Prokoksa.
Jestem też na spawnie.
Jestem taki cienias, nie?
To czekajcie do... To tepajcie wszyscy do mnie.
Taki dwa na dziesięć P V P.
Tepać do mnie.
Dobra.
Icha, tepaj. Dobra, jeden.
A...
Viv, jeden. Dobra, jeszcze ten... Y...
Deklu. No bo strzałem, że cię
Ej, ja się na chwilę wyciszę, bo muszę coś zrobić.
A tepaj do nas, do mnie.
Dobra, to nara.
Tepaj do mnie.
Pierwsza część minęła. Widzimy się w drugiej części.
Dobra, wchodźcie.
Wiem, co chcę zrobić. Ej, no.
E, to nara.